Skomentuj czas swojego ulubionego mema. Dawaj mnie na odcinek, bo stara mnie zje, bo będzie myślała, że jestem bananem. Gdy kelner pyta, czy może zabrać mój talerz, na którym leżą jeszcze 3 frytki. Tak kobiety siadają na łóżko, gdy pierwszy raz przychodzą do domu faceta. Ty z dziewczyną idący ogarnąć jej jedzenie po kłótni, którą zaczęła, bo była głodna. Nie bądź częścią problemu, bądź całym problemem. Ja próbujący zdecydować między byciem fit a byciem szczęśliwym. Gdy żona wyjechała z miasta. Komputer wciśnij dowolny klawisz, ja wciskam klawisz zasilania, komputer. Gdy jesz obiad z dziewczyną w domu i nagle twoja mama mówi, jesteś o wiele milsza niż ta dziewczyna, co jadła z nami wczoraj. Ja patrzący, jak fryzjer rujnuje moje szanse u jakiejkolwiek kobiety na następne 3 miesiące. On, za kogo ty się uważasz? Ja? Dlaczego byłeś online i nie odpisywałeś? Ja? Te butelki wody przestraszyły mnie w nocy na śmierć. Gdy ktoś opowiada żart z rana. Umawiam się z niskimi kobietami, żeby po zerwaniu móc zachować zdjęcia. Gdy ktoś w pracy ukradł twój dobry długopis. Gdy za nim tęsknisz. Gdy stoi obok. Ja cały dzień. Ja trzeciej w nocy. Ja gdy okazuje się, że miałam rację co do wszystkiego. Gdy nie możesz wypuścić kota na zewnątrz, bo mógłby napaść na Polskę. Gdy nauczyciel angielskiego tłumaczy, jak wymawia się techa. Dotknij kota, żeby go obudzić, cholera, nie tak mocno. Nikt, ja pytająca przyjaciółki, która fota lepsza. Ja dbający o to, żeby foty i memy moich ziomów były docenione. To uczucie, gdy masz zaraz prezentować, a nauczyciel ucisza dla ciebie klasę. Sprzedam designerskie krzesło wraz z jego designerem.
Ja przymierzający swój strój kąpielowy z zeszłego roku. Ja mówiący wszystkim, żeby myśleć pozytywnie, ja, gdy jest mi smutno. Hehe. Nie hehe. Osiemnastolatek może legalnie adoptować siedemnastolatka. Sklepy myślą, że tak widzimy ceny, 20 zł, 19,99 zł. Gdy słyszysz, jak sąsiedzi się kłócą. Ja myjący naczynia, łyżeczka. Nie patrz na wygląd, liczy się wnętrze, ich wnętrze. Szkoła zaczyna się o 8, ja o 8:99. Ja reagujący na memma, moja twarz. Używane do myślenia, używane do pisania. Ja uciekający z kas samoobsługowych po zeskanowaniu PS5 jako pomidorów. Ja patrzący w kamerę supermarketu, po tym jak zjadłem winogrono z wystawy. Ja i kasjer czekający na info od terminala płatniczego, czy transakcja przeszła. Gdy zjadłeś już loda i zaczynasz gryźć drewniany patyk. Gdy czujesz się winny, że się nie uczysz i mimo to nadal się nie uczysz. Gdyby Lejs robił chleb. Tak się gra. Ja idę na spotkanie rodzinne, jakaś kobieta, którą pierwszy raz widzę, jak byłeś mały, to podcierałam ci tyłek. Nikt, babcie na fejsie. Singielka, mężatka, z jednym dzieckiem, z dwójką dzieci, z trójką dzieci. Grzmi i błyska się za oknem, rodzice przy każdym możliwym urządzeniu elektrycznym w domu. Wszyscy znamy tego gościa z wesel. Nauczyciele nie wolno jeść w klasie, uczniowie w ostatnich ławkach. Moja mina, gdy słyszę polski rap.
Scrolluj dalej, musimy płynąć wyżej. Opowiedz mi coś o sobie, nie mam kasy. Wiesz, że sytuacja jest zła, gdy ojciec ogląda wiadomości w taki sposób. Ma kuchnię za 100 koła, używa jej do odmrażania pizzy i gotowych potraw, ma 50-letnią kuchnię, gotuje 100 przepysznych potraw. Gdy śpisz na lekcji i słyszysz, że ludzie zaczynają się pakować. Szpital w moim mieście, szpital w horrorze. Gdy pizza miała być za 45 minut, a minęło już 48. Prezes szukający możliwości, żeby dać podwyżki na przyszły rok. Ja, gdy próbuję ukryć swoje zmartwienia i zachowywać się normalnie. Ja usuwająca post i relacje, ponieważ moja inna osobowość je zobaczyła i jej się nie spodobały. Gdy miałeś w głowie idealny żart, ale temat rozmowy się zmienił, zanim zdążyłeś go powiedzieć. Gdy dawno temu zdałeś maturę, ale słyszysz reklamy o powrocie do szkoły. Gdy znajomi odwołują imprezę, na którą w ogóle nie chciałaś iść. Tak przepraszają rodzice, chodź jeść. Gdy mama zmusza cię do porozmawiania z kimś z rodziny. Moi rodzice serio sprawili, że uwierzyłem, że jedzenie chleba do każdego posiłku jest normalne. Napisz frytka, jak oglądnąłeś do końca.